W Comarch POS Backoffice wprowadzono funkcję tworzenia przesunięć międzymagazynowych i rozchodów wewnętrznych w trybie offline. Tryb offline oznacza brak połączenia z usługą POS Agent. Użytkownik może rozpocząć wystawianie dokumentu w trybie online, czyli w sytuacji, kiedy mamy połączenie z POS Agentem, a następnie zatwierdzić dokument, kiedy aplikacja jest w trybie online, bądź odwrotnie, użytkownik może rozpocząć dokument w trybie offline i zatwierdzić go w trybie online. Można również cały proces wystawiania dokumentu przeprowadzić w trybie offline. Po powrocie aplikacji do trybu online, dokumenty wystawione w trybie offline są automatycznie przesyłane do POS Agenta, a następnie do systemu Comarch Enterprise. Aby ta funkcjonalność działała w systemie Enterprise, należy zaznaczyć odpowiednie parametry. Znajdują się one w aplikacji Comarch Retail POS Terminals. Te parametry to Enable Internal Release Issuing Offline oraz Enable Warehouse Movement Minus Issuing Offline. W tej chwili w menu Korekta zasobów wystawimy rozchód wewnętrzny w trybie offline. Musimy wybrać powód wystawienia dokumentu, wskazać magazyn, następnie wybrać towary, które chcemy rozchodować. Możemy to zrobić za pomocą czytnika bądź poprzez wyszukiwanie na liście. Musimy wskazać ilość, którą chcemy rozchodować. Zatwierdzamy ją. Dla dokumentów wystawionych w trybie offline nie ma kontroli stanu magazynowego. To znaczy, że można zatwierdzić dokument mimo braku dostępnego towaru na magazynie. System prezentuje informacje na ten temat. Brak połączenia z POS Agentem, stany magazynowe zostaną zaktualizowane po odzyskaniu połączenia. Z prawej strony mamy szarą ikonę informującą, że jest to dokument wystawiony w trybie offline. Dokumentu wystawionego offline nie możemy anulować, nie ma takiej możliwości w systemie.
Teraz wystawimy kolejny dokument, to będzie przesunięcie wewnętrzne, czyli przesunięcie między magazynami. Wybieramy, z jakiego magazynu przesuwamy towar, na jaki magazyn. Następnie musimy podać powód wykonania tego dokumentu. W kolejnym kroku standardowo wskazujemy towary, które chcemy przesunąć. Następnie standardowo wskazujemy ilość towaru, którą przesuwamy. Zatwierdzamy dokument. Mamy tę samą informację odnośnie kontroli stanów magazynowych. W kolejnym, ostatnim kroku pokażę wystawianie przesunięć międzymagazynowych do zamówienia wewnętrznego. W przypadku pracy w aplikacji w trybie offline może być taka sytuacja, że do jednego zamówienia wystawimy więcej przesunięć magazynowych na większą ilość niż łączna ilość towaru na tym zamówieniu. W wykonaniu połączenia z postagentem użytkownik musi anulować nadmiarowe przesunięcia międzymagazynowe, aby taki dokument można było zaimportować do systemu Comarch Enterprise. Standardowo musimy wskazać artykuły. Wskazujemy ilość towaru. Taki dokument możemy zaparkować, podobnie jak w trybie online.
I tutaj zobaczymy, że takie zamówienie ma status do weryfikacji. To znaczy, że przed zaimportowaniem dokumentu systemu ERP należy anulować nadmiarowe dokumenty MM.